Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. Na...
Nadany pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku przez profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, który zginął pod Smoleńskiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku.
Ten krzyż jest na piersi budowniczego pomnika Romana Dmowskiego, pana Ryszarda Walczaka. Jesteśmy dzisiaj właśnie w tym miejscu. Panie Ryszardzie, podejdźmy do pomnika. dziesięć lat, kiedy został już odsłonięty tutaj i proszę o kilka słów komentarza dla Telewizji Narodowej.
pierwszego kwietnia dwa tysiące czwartego roku został zarejestrowany Komitet Budowy Pomnika Romana Dmowskiego. Ja zostałem przewodniczącym tego komitetu. W dwa tysiące szóstym roku dziesiątego listopada o godzinie trzynastej nastąpiła ceremonia odsłonięcia tego pomnika organizowana przeze mnie.
Panie Ryszardzie, wiemy, że przy tym pomniku bywają głowy państw. Wiele osób tutaj emocjonalnie wiąże to miejsce z odzyskaniem niepodległości. My zapraszamy co roku dwudziestego ósmego czerwca na rocznicę odzyskania niepodległości i zbliża się jedenastego listopada, kiedy tutaj kolejny raz świętowana jest niepodległość. Zapowiedział swoją obecność pan Andrzej Duda na godzinę ósmą rano jedenastego listopada. Będzie pan?
Oczywiście, że będę. Jestem zaszczycony, że pan prezydent Rzeczypospolitej Andrzej Duda będzie przy tym pomniku składał hołd twórcy państwa, współtwórcy państwa polskiego i odzyskanie niepodległości jest zarówno wielu innych, tak jak i wiele innych osób przyczyniło się do powstania tego pomnika, za co wszystkim ogólnie dzisiaj dziękuję.
No właśnie.
Chciałbym tylko jeszcze wspomnieć jedną bardzo istotną kwestię. Ten pomnik miał też swoje przeżycia, ponieważ w pierwszych dniach po jego odsłonięciu oblewany był farbą, napisy na chodnikach, a później był taki okres czasu, w którym wiosną dwa tysiące siódmego roku oblano benzyną i tańczono w nocy, tutaj nieopodal gmachów rządowych, tańczono w nocy wokół tego pomnika grupa zamaskowanych osób. Interwencja była z mojej strony podejmowana do organów ścigania, no ale oczywiście nie udało się ustalić sprawców, ponieważ tak, ponieważ yy,
Natomiast chwalili się tym na Facebooku, bo filmy puszczali.
Yy, taśma z tym nagraniem właśnie z tego była puszczana na yy, mediach internetowych przez dłuższy czas.
No właśnie. I jest tak, że jedenastego listopada spotykamy się tutaj. Chcielibyśmy uhonorować naczelnika państwa, pana Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Chcielibyśmy uhonorować pana prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudę i panią premier Beatę Szydło, wręczając im statuetki. E, właśnie.
Tak, to te, to te statuetki.
Wyżej, wyżej. I ta statuetka Dmowskiego. Co pan czuje, kiedy dzisiaj stoi przy tym pomniku i w dłoniach ma tę statuetkę, tę statuetkę wyrzeźbioną przez Bartłomieja Kurzeję, słynnego rzeźbiarza polskiego, osobę z ruchu narodowego?
Jestem po prostu wdzięczny za pamięć, za szerzenie tej pamięci, zarówno panu, jak i wielu innym osobom, ale też chciałbym podkreślić znaczenie świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta, ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej, ale w dwa tysiące szóstym roku był prezydentem Warszawy i to dzięki niemu, dzięki wsparciu finansowemu dodatkowemu, które było niezbędne do zakończenia realizacji tego pomnika, ten pomnik powstał. I myślę, że to też oddanie jak gdyby hołdu panu prezydentowi.
Czyli będziemy pamiętali i o Piłsudczykach, i o narodowcach, ponieważ przypomnę, że wtedy był taki moment, gdzie doszło do pojednania politycznego narodowców i Piłsudczyków. Pisowcy reprezentujący sprawy Piłsudczyków zagwarantowali sobie poparcie polityczne i zbudowali pomnik Muzeum Powstania Warszawskiego. A my, narodowcy, reprezentowani wtedy w Lidze Polskich Rodzin przez pana Bogusława Kowalskiego, przez pana Jana Marię Jackowskiego i przez pana, panie Ryszardzie, my wtedy zagwarantowaliśmy sobie powstanie tego pomnika. No i właśnie, i dzisiaj będzie taki moment, kiedy przy tym pomniku pojawi się stary, dobry Piłsudczyk, pan Adam Słomka. Co pan na to?
Dla mnie jest to też jakiś wyraz docenienia Romana Dmowskiego, jego wkładu w odbudowę Rzeczypospolitej. I mogę powiedzieć tylko, że wszystkim tym, którzy tutaj się zjawią, do czego zachęcam i zapraszam, jedenastego, jak i wcześniej, ale szczególnie jedenastego na godzinę dziesiątą, gdzie będzie odprawiana przy tym pomniku msza w intencji właśnie Romana Dmowskiego przez księdza Józefa Maja, prałata zacnego i zasłużonego dla Rzeczypospolitej kapłana.
Szanowni Państwo, Telewizja Narodowa towarzyszy temu miejscu w sposób szczególny. Towarzyszymy zawsze Polakom, patriotom tam, gdzie coś istotnego się dzieje. Zapraszamy pod pomnik Dmowskiego. Będzie uroczysta msza święta. Będzie można spotkać się i uścisnąć prawicę temu bohaterowi, który daje świadectwo. Będzie można spotkać się, mamy nadzieję, bo tak powiedziała kancelaria prezydenta, będziemy mogli spotkać się i zrobić sweet focię z panem prezydentem Andrzejem Dudą. Mamy nadzieję na to, że pojawią się ambasadorzy. Są zaproszeni ambasador Rosji i Japonii, którzy prosimy, poprosiliśmy ich o to, żeby wygłosili okolicznościowe przemówienia z odniesieniami historycznymi do Romana Dmowskiego. Cztery dni będziemy tutaj. Chcielibyśmy, żeby tutaj było świetnie, pięknie, pobożnie, po polsku. Zapraszamy.
Zapraszam serdecznie i nie bójmy się aury i pogody, jaka będzie. Miejmy nadzieję, że będzie ładna i żeby nas tutaj nie zabrakło z całej Polski.